Czy huna, czyli hawajska filozofia życia, która do nas jak gdyby przyszła, którą próbujemy sobie też wplatać my chrześcijanie czasami, bo ona jest taka spsychologizowana, tak? Ona mówi o tym, że świat jest tym, czym myślimy, że nie ma żadnych granic, że wszystko mogę osiągnąć, że energia jest tak, podąża za uwagą i to wszystkie takie, że ta miłość, bycie szczęśliwym, tak? Ta skuteczność jest miarą prawdy i te wszystkie takie rzeczy, które no, w dobie też psychologii, terapii, no i samorozwoju, który jest wszechobecny na dzień dzisiejszy, się roztacza. Czy możemy to sobie tak brać, czy lepiej się trzymać od tego z daleka?
Więc po pierwsze, huna nie ma nic wspólnego z filozofią polinezyjską. Nic wspólnego. Facet urodzony w ostatnich latach XIX wieku, który się nazywał Max Freedom Long, podejrzewam, że to jest pseudonim, jakiś biznesmen, jakiś przedsiębiorca, jakiś globetrotter i tak dalej, przyjechał na Polinezję i spotkał kahunów. I okazało się, że ta magia działa. I on wszedł w to wszystko, jak człowiek zachodu, i sprawił, że religia, ja nie rozstrzygam w tej chwili, czy ta religia jest religią prawej czy lewej ręki. Nie wiem tego. Bowiem to, co wiem, wiem z zapośredniczonych przekazów, których głównym źródłem i początkiem jest Max Freedom Long. I on zdeprawował religijność wyspiarską i stworzył satanizm, satanistyczny okultyzm, formę okultyzmu satanistycznego, która nazywa się huna. I teraz to wszystko, o czym mówiłaś, te uważności, te, że deficyty, że wszystko mogę, że świat nie ma w ogóle świata, że to wszystko jest jedno, a jedno jest wszystko, a wszystko się wszystko, a jedno się jedno.
Każdy z nich ma swoją nazwę.
To wszystko jest doczepione. Do czego? Do jądra mocy. A czym jest jądro mocy? Działaniem demonów. I teraz, czy w tej religii pierwotnej działały demony, ja tego nie wiem. Co do Azteków jestem pewien. Co do religii Baala kananejskiej opisanej w Biblii wiadomo na pewno, no bo jak się zabija pierworodne dziecko wrzucając do gorącego, do rozpalonego pieca po to, żeby mieć szczęśliwe rządy, no to na pewno ta religia jest satanizmem, tak? Jak się wyrywa serce ludzi w Ameryce Południowej, tak? Natomiast ja tutaj tego nie wiem. I teraz, jak promuje się coś takiego na Zachodzie? To jest dokładnie ten sam kazus co joga. Oczywiście pomiędzy jogą a huną nie ma żadnego związku. Żadnego związku. Mówimy o mechanizmach westernizacji praktyk religijnych z różnych części świata.
Ja bym to nazwała samorozwój.
Ale samorozwój jest tylko przyciągnikiem, jest tylko rozsypanym ziarnem, które sprawia, że ludzie do tego podchodzą. I skorzysta z tej pierwszej sfery dla bażantów rozsypanych ziaren 90%, pod wiaderko, które jest na patyku, wejdzie 10%, ale jak już ktoś pociągnie to jeszcze tam się uda wyrwać i do tej pułapki wpadnie 3% powiedzmy ludzi, którzy dotknęli kiedykolwiek huny. Ale jeśli oni wejdą w to i podążą krok po kroku od uważności, od samorozwoju i pójdą za tą logiką, to po pierwsze stracą racjonalne spojrzenie na świat, dokładnie tak samo jak przy numerologii. Po drugie, zaczną praktyki magiczne, co w przypadku numerologii nie jest zawsze oczywiste. No ale dzisiaj, jeśli mamy dwupunkty, jeśli mamy pozytywne myślenie, jeśli mamy manifestację pragnień i tak dalej, i tak dalej, to wszystko są soft formy okultyzmu. Więc wcale nie jest tak daleko od numerologii do huny. Tak. I teraz jest to bardzo groźne, tym bardziej, że my mamy tutaj forpoczty. Jest taniec na początek, tak? Potem jest masaż. Tak? I można być zaproszonym tylko i wyłącznie do takich form. I taka hunka, która jest na zdjęciach, to co przesłałem ci, tak, tej reklamy, kursu, który się odbędzie za tydzień, czy za 10 dni, czy za 2 tygodnie, tak, która dokonuje manipulacji na biologicznym ciele kobiety, ona znajdzie wśród tych 30 czy 130 osób, które będą na tych warsztatach, znajdzie kilka osób, które ulegną władzy demona, który w niej jest. I ona tym osobom zniszczy życie jeszcze bardziej niż teraz mają zniszczone.
Rok 1993, może czwarty, może piąty, w każdym razie robimy Alternative. To jest później, 98, 9. Cykliczny program dla Telewizji Polskiej, godzina 16:30, telewizja TVP1. Jedyny wysokobudżetowy program hipisowsko, pankowsko, alternatywno, jakikolwiek tam. Na jakichś festiwalach to jeździło, wszyscy byli zszokowani, że ktoś taki jak ja dostał normalne pieniądze na zrobienie normalnych filmów. Darek Gajewski, który robił, reżyser fabuły robi dzisiaj, tak, Darek robił z nami to Alternative, tak. I teraz przed nim było jeszcze Dzyndzylindzy, program artystyczno-kabaretowy. I z reżyserami i z osobami takimi z tego kręgu twórców wewnętrznego poszliśmy, bo się wtedy jeszcze przed nawróceniem interesowałem tymi wszystkimi różnymi dziwnymi rzeczami i okazało się, że Muzeum Pacyfiku, Azji i Pacyfiku organizuje wykład i będzie kahunka. I weszliśmy tam. Ja byłem jeszcze przed egzorcyzmami, byłem jeszcze człowiekiem otwartym na to demoniczne oddziaływanie. I była jakaś kobieta. I ona coś mówiła, ktoś coś tłumaczył. I to był totalny bełkot. Totalny bełkot. Z tego nie wynikało absolutnie nic. I po 7 minutach ludzie powinni zacząć chrząkać, najodważniejsi wychodzić, tak? A okazało się, że nie. Że nagle ja usłyszałem sens w tym wszystkim. Nagle, tak? I wyciągnął mnie stamtąd Filip Kowcin. Serb, z tego co pamiętam, nasz reżyser. Facet. To był facet po prostu. I wyszliśmy tam, ja patrzę, on ma czerwone spojówki oczu. Tak? Ja mówię, on mówi, co tu się dzieje? Mówi, ta kobieta bełkocze, a wszyscy jej słuchają, ona się kiwa, wszyscy się kiwają. I do mnie dotarło, ponieważ Filip nic nie wiedział na temat tych spraw tajemnych, a ja wiedziałem. Zrozumiałem, że jesteśmy w trakcie związywania duchowego. Że ta kobieta bełkocze, dlatego że ona nie mówi pojęć, tylko wyrzuca z siebie formuły. Ona próbuje nas zainfekować na tysiące różnych sposobów. Demon, który za nią stoi, zna nasze niewyspowiadane grzechy.
To jest sytuacja kosmiczna nieomalże. Tak? Ja opisałem chyba w cyklu u ciebie koncert zespołu Jorgi.
Było.
I dokładnie to jest ta sama sytuacja, że jakiś bełkot dźwiękowy i nagle cyk, wszyscy wow. Rdzeń mocy. Rdzeń mocy. Działanie demonów. Na tym polega Bert Hellinger. Tak? Psychologia udająca psychologię, spirytyzm udający psychologię. Dlaczego do tego lgną terapeuci? Bo tam jest moc. Tak? Tylko trzeba umieć rozeznać, co to jest za moc. I to jest bardzo trudne. A dla człowieka nowożytnego niemożliwe. Skoro nie ma Boga, to nie ma demonów. Tak? I mamy w tej chwili w popkulturze, sądzę, kilkadziesiąt takich równi pochyłych, wznoszących się najpierw. Tak? To znaczy, że najpierw jesteśmy zaproszeni do tańca. Wyginają się jakieś krągło, miłe panie. Potem kultura fajna jest, tak? Tutaj ci ludzie wolni, tacy chodzą po tych wyspach, w ogóle tacy są niezestresowani, tak? No to wchodzimy w to dalej, tak? No i nagle się okazuje, że coś umieją takiego, czego człowiek zachodni nie umie, to dojdziemy i ta nas pomasuje i będziemy tutaj bez stresu, bez i tak dalej, i tak dalej, tak? I to są kręgi wciągania w toksyczną duchowość. To samo jest z capoeirą. Capoeira jest świecką formą werbunku do religii candomblé, która jeszcze w Europie i w Stanach jest ruchem psychomanipulacyjnym. Jest jeszcze czymś innym niż w Brazylii, chociaż to tam jest toksyczne duchowo. A u nas to jest jeszcze coś innego, tak? I takich sieci, takich rozrzuconych, tych ziaren rozrzuconych, tak? I tych pułapek, bo nie wiem, czy Państwo wiecie w ogóle, o czym ja mówię. Można bażanty właśnie w taki sposób łapać, że mój wuj to robił, nie podam jego imienia, żebyście go nie ścigali, że rozsypuje się ziarno, stawia się wiaderko, pod wiaderko się stawia patyczek, do patyczka się wiąże sznureczek, rozsypuje się ziarno i bażanty chodzą, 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 chodzą i w pewnym momencie jeden z nich wchodzi pod wiadro, pociąga się sznureczek i bażant jest na obiadek.
I teraz jeśli chcecie Państwo być obiadem, bo to jest zawsze, jak się idzie na imprezę, na wystawny obiad, to pytanie jest, czy się siedzi przy stole, czy się leży na stole, tak? W formie pokarmu. I drodzy Państwo, sądzę, że 30, może 50% Polaków jest gdzieś na tej drodze. Przy tych pierwszych ziarnach może 10% jest już do tego wiaderka podchodzi, może 3%, a może 30% już pod tym wiaderkiem jest. To, co zdarzyło się w ciągu ostatnich 30 lat z wysypem toksycznych duchowości pod pozorem terapii, szkół językowych, to są też sekty, to są, uczą jogi w szkołach tańca, ale nie zawsze ci ludzie, którzy przychodzą do tej szkoły z tą jogą, mają na celu jogę. Ona tylko czasami jest tym wabikiem, tak?
Lepem.
Są warsztaty indiańskie i dzieci się tam uczą, jak robić tipi, jak ten, wszystko jest w porządku, zabawy i tak dalej. I na końcu jest jedna, jedyna rzecz, która zaprasza rodziców i dzieci, wyłapuje te z największymi deficytami. Jest jedna propozycja. Tak? Są wakacje z Harry Potterem. I dzieci tam jadą i tam jest mnóstwo zabawy, mnóstwo śmiesznych strojów, tak, te czapki, te miotły i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest w przestrzeni zabawy, ale w ostatni dzień, tak jak w tej wiosce indyjskiej jest taniec bębenki, i to jest taniec psychoaktywny, znaczy bębenki są w celu psychoaktywnym, tak samo tutaj są zajęcia z magii ceremonialnej. I jedno czy dwoje dzieci się na to złapie. Manga, anime, komiksy i filmy, które wyłapują. Tutaj nie ma mechanizmu, tutaj nie ma sekty, tutaj za tym nie stoi żaden ruch psychomanipulacyjny. To jest zawarte same w sobie tłumaczenie kultury, w której nie ma nadziei, na kulturę, w której europejską, w której dzieci w rozpaczy, no zawsze w jednej, na trzy klasy zawsze jest jedna dziewczyna, która będzie się ubierała na czarno, będzie miała fioletowe włosy i pomarańczowe i tak dalej, i tak dalej, tak? I Selekcja, odpowiedź na jej potrzeby i 11-letnie dziewczynki popełniają samobójstwa. I to nie są jakieś wymyślone fakty, tylko to są zdokumentowane przypadki. Tak? I do mnie piszą.
Jest u mnie na kanale w ogóle tak z psychologiem, który prowadzi tak tusy właśnie o tym niechlubnym naszym bardzo wysokim miejscem Polski w rankingu świata, jeśli chodzi o samobójstwa młodzieży i dzieci.
Ale to ma przyczyny jeszcze wcześniejsze. To nie jest związane z tą agresją toksycznych duchowości, New Age'u i tak dalej, tego wszystkiego na Polskę. Jaka jest moja myśl? Moja myśl jest taka, że trzeba używać zdrowego rozsądku. A jeśli ktoś jeszcze ma łaskę wiary, to może czuć się bezpiecznie.